Tadeusz Ciszkowski, burmistrz Dąbrowy Białostockiej. Zapraszam.
Alicja Rysiejko, wicestarosta powiatu sokólskiego. Zapraszam do zespołu szkół w Dąbrowie Białostockiej.
Nazywam się Antoni Hrynkiewicz, przewodniczący Rady Miejskiej w Dąbrowie Białostockiej. Zapraszam do zespołu szkół w Dąbrowie Białostockiej.
Leszek Jejko, sekretarz gminy Dąbrowa Białostocka. Zapraszam do zespołu szkół w Dąbrowie Białostockiej.
Nazywam się Andrzej Kamiński, jestem kierownikiem warsztatu terapii zajęciowej. Zapraszam.
Maciej Sulik, dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Dąbrowie Białostockiej. Zapraszam!
Halo! Halo, próba mikrofonu. Halo! Halo, próba mikrofonu. Cholera. Zdzisiek! Do góry! Tu ELO TV i witam serdecznie. W zespole szkół imienia generała Nikodema Sulika w Dąbrowie Białostockiej. W naszej szkole dzieje się dużo ciekawych rzeczy. Należymy do kilku wielkich projektów, takich jak Archimedes, Białystok, miejsce dobre do studiowania oraz Akademia Kompetencji Kluczowych. Uczniowie czerpią z nich mnóstwo frajdy, ale też pożytecznej wiedzy. Pani profesor, niech nam pani powie, co daje uczniom ten projekt?
Rozwija ich kreatywność, no i pobudza, prawda, do działania.
Na początku przeprowadzimy doświadczenie, którego tematem będzie przeprowadzenie wykrycia substancji smolistych w dymie papierosowym.
Swobodne z prędkością początkową v równa się 0.
Już? W związku z Euro 2012 na terenie budowana jest hala, gdzie będą odbywać się mistrzostwa międzyklasowe w piłce ręcznej. Zobaczymy.
Dzień dobry. Jesteśmy na terenie budowy hali sportowej w Dąbrowie Białostockiej przy naszym liceum. Jest z nami pan dyrektor Jarosław Bulik. Niech pan nam powie coś o naszej hali. Kiedy będzie oddana do użytku?
Hala będzie oddana do użytku we wrześniu, październiku 2011 roku. Hala jest jedną z większych na terenie powiatu sokólskiego i dzięki temu, mam nadzieję, spełni oczekiwania także młodzieży, która będzie z niej korzystać. Przede wszystkim, jak widać, ogrom tego budynku.
Będzie tutaj 240 miejsc na widowni, która będzie mogła obserwować wydarzenia sportowe, które będą się działy, zresztą nie tylko sportowe, które będą się działy na terenie właśnie tego obiektu. No i przede wszystkim to, co jest bardzo interesujące, wydzielona zostanie z tego duże boisko do piłki ręcznej, które do piłki ręcznej, do siatkówki, do koszykówki, do tenisa ziemnego. Także praktycznie w każdej z tych dyscyplin będzie można rozwijać swoje umiejętności.
W Dąbrowskim Liceum jest wielu utalentowanych uczniów. Nasze drużyny piłki ręcznej, zarówno chłopcy, jak i dziewczyny, zajmują wysokie miejsca w województwie.
Za chwilę wejdziemy i zajrzymy na halę, spojrzymy, jak dziewczyny ćwiczą. Zapraszamy. Jak widzimy, dziewczyny intensywnie ćwiczą. To jest tak zwana rozgrzewka. My byśmy chcieli zapytać, jak się pani czuje, będąc na tym treningu?
Fantastycznie, trening jest cudowny.
Jakie macie kwalifikacje, znaczy, jakie miejsca zajmuje wasza drużyna w województwie, jak osiąga, prawda, osiąga?
Szczerze mówiąc, w tamtym roku czwarte miejsce, ale w tym medal.
Czy lubi pani treningi piłki ręcznej?
Bardzo, szczególnie gdy mamy zajęcia rozciągające.
Nie braknie tu też artystów. 14 lutego odbył się akustyczny koncert absolwentów i uczniów naszej szkoły. Zobaczmy reportaż. Są także uczniowie zajmujący wysokie lokaty w olimpiadach. Jednym z nich jest Karol, z którym nasza reporterka przeprowadziła wywiad.
Witam, zapraszam na wywiad z Karolem Kopańką. Karolu, w jakich olimpiadach i konkursach brałeś już udział?
Brałem udział w olimpiadzie historycznej, geograficznej, ekologicznej, a także o diamentowy indeks AGH. Brałem udział także w konkursach wojewódzkich i regionalnych, na przykład konkursie Nikodemie Suliku czy o Władysławie Andersie. Jak na razie moim największym sukcesem jest awans do etapu centralnego.
Czy dostajesz stypendium i od kogo?
W zeszłym roku dostałem stypendium od marszałka województwa w wysokości 3600 zł, a teraz dostaję stypendium od prezesa Rady Ministrów i od starosty powiatowego.
Czy wybrałeś już uczelnię?
Zastanawiam się między Akademią Górniczo-Hutniczą w Krakowie a Szkołą Główną Handlową w Warszawie.
Dziękuję za wywiad, życzę Ci powodzenia.
Gazeta Elot Dąbrowa pisze o czym? Piszemy o wszystkim, co się dzieje w Dąbrowie, o wydarzeniach w szkole, na tematy, które pociągają do czytania, przyciągają do czytania i to przeważnie właśnie młodzież. Bo my mamy tak, może niech każdy powie, co pisze, albo co... Tak, seniora.
No to praktycznie jest cały numer.
Tak. I właśnie szukamy osób, które chciałyby oczywiście pisać w naszej gazecie, bo oczywiście mile są widziani wszyscy chętni. Po prostu zapraszamy wszystkich.
Z powodu, że jesteśmy otwarci i pełni energii, w szkole ładnych kilka lat temu powstał wolontariat, który prężnie współpracuje ze Stowarzyszeniem na rzecz osób niepełnosprawnych Radość Życia.
Jak to jest być wolontariuszem? Czerpiecie z tego jakąś radość, doświadczenie, a może po prostu ktoś wam za to płaci?
Być wolontariuszem jest bardzo świetna sprawa. Polecam wszystkim. Poznajemy nowych ludzi, nawiązujemy z nimi kontakty, pomagamy im, uczymy się, jak pomagać innym i w ogóle jest bardzo fajnie.
Nasze dzieci z niecierpliwością czekają na takie zabawy, imprezy, ponieważ mogą tutaj pobawić się, potańczyć.
Hej!
Zaraz odbędzie się zbiórka szkolnej drużyny harcerskiej, do której i ja należę. Co najczęściej robicie na zbiórkach harcerskich?
Uczymy się technik harcerskich, szyfrów harcerskich specjalnych. Uczymy się o historii harcerstwa, jak harcerstwo zostało założone i przez kogo. Śpiewamy, gramy na gitarze.
Od roku w ELO istnieje nowy profil mundurowy, który stworzony jest dla ludzi marzących o karierze w służbach mundurowych. Dla chętnych powiem w tajemnicy, trochę się nabiegacie.
Wyróżnieni do ślubowania wystąp. Ja uczeń klasy mundurowej.
Ja uczeń klasy mundurowej.
Nasze kontakty z zagranicą są very good. Nawiązaliśmy wspólną pracę ze szkołami z Mołodeczna na Białorusi i litewską szkołą w Kalwarii. Często odwiedzamy naszych kolegów, a oni nas. Utrzymujemy też ze sobą ciągły kontakt mailowy lub też organizowane są telemosty.
Добрый день, наши уважаемые друзья из Республики Польша.
Mam nadzieję. Co?
Мы рады вас видеть и слышать. И я хочу сказать, что такого лицея, как у вас, ну, возможно, на территории Польши больше нет.
Ty szpili Willy? My szpili Willy.
Ty szpilka Wilka, a na szpilka Wilka, my вместе szpili Willy.
Okres godowy chomika trwa pół roku. Na koniec naszego programu warto wspomnieć o dyrekcji, która tą całą naszą szkołę trzyma w ryzach. Postanowiliśmy więc też przeprowadzić wywiad z panem dyrektorem Jarosławem Budnikiem. On wie też coś o maturach.
Wyniki matur są z roku na rok coraz lepsze, a przede wszystkim są już na tym etapie bardzo dla nas satysfakcjonujące, bo po pierwsze zaledwie pojedyncze osoby nie zdają matury. I się, że te osoby, które czasami też nie z najwyższymi wynikami trafiają do szkoły, mimo wszystko są w stanie sobie poradzić i potem tą maturę zdać. Czyli ten postęp pod względem także jakości zdawania matury cały czas następuje.
To dużo.
Jasne. Porównujemy to także często z wynikami białostockich szkół, gdzie się okazuje, na przykład ostatnio zestawialiśmy to z wynikami z piątego ogólniaka i się okazało, że w każdej praktycznie dziedzinie mamy wyniki lepsze.
Że to, że szkoła się rozwija, to jest taki jakby przykład na to, że udaje się coś robić, pojawiają się nowe kierunki, nowe pomysły na rozwój, tak jak ostatnio klasy mundurowe, czyli nie jest najgorzej, a można by było powiedzieć jeszcze inaczej. W ostatnim roku mieliśmy najwyższy nabór w całym powiecie sokólskim, więc jest czym się pochwalić.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu. Dla Elo TV mówiła Natalia Kmita.